Spotykamy się na polu, bardzo przyjemna atmosfera, aczkolwiek szum samochodów mówi o tym, że jesteśmy przy trasie dziewiątka. Chciałoby się powiedzieć, gdzie jest inwestor. Chciałoby się powiedzieć, że pewnie już buduje spalarnię po sąsiedzku, ale tak buduje spalarnię, jak i uruchamia cegielnię, prawda? Już drugi rok inwestuje, tylko go nie widać, oprócz czasami zamiatania i tam jego samochodu. I tak samo będzie z jego spalarnią. To, że on ma takie plany, bo to nie są żadne plany wojewódzkie, to on chciałby, to są jego marzenia, ale jego marzenia nigdy się nie ziszczą. Bo po pierwsze to duże pieniądze, po drugie to zgoda społeczeństwa, bo ciągle jesteśmy na etapie tylko konsultacji społecznych. Również ze strony Urzędu Gminy stosowne pisma do Urzędu Marszałkowskiego zostały skierowane. Jesteśmy oczywiście w kontakcie z Departamentem Ochrony Środowiska, także spokojnie, szanowni mieszkańcy, on sobie może planować jedno, a my zrobimy drugie. Niezależnie od ostatecznych gdyby decyzji, to i tak wiele dokumentów musi przejść przez moje biurko. I zaręczam, że żadnego pozytywnego uzgodnienia decyzji i tak dalej dla niego w tej materii nie będzie. On wie, że ma tu produkować cegłę, ewentualnie mając takie rozległe tereny, mógłby produkować prąd poprzez panele fotowoltaiczne. A więc pani marszałek powiedziała wszystko. Jest czas otwarty, bo mój protest, który poszedł, pismo mam przed sobą kopię, wasz protest, który trzeba zaktualizować w tym przedziale czasu, który jest w tej chwili otwarty, to jest nasz obowiązek i ja to osobiście dopilnuję. I rozumiem, że również mieszkańcy pod tym się podpiszą i taki protest pójdzie. Odbiegając jeszcze od tych dokumentów, które musimy zrobić dla świętego spokoju, żebyśmy wiedzieli, że wiemy, o co mu chodzi, wiemy, że szuka pewnie pieniędzy, jakiejś, nie wiem, co by chciał tu zrobić w Hadykówce, to my zrobimy swoje. Są procedury, jest prawo, które będziemy po prostu też przestrzegając, trzymać tego inwestora, żeby się zajął swoimi sprawami. Definitywnie, żeby krótko, raz i na zawsze. To ponowne pisma protestujące składamy, tak mieszkańcy, tak Urząd Gminy, czy też jeszcze inne Ekologiczne organizacje, które być może tu są i to jest nasz temat jeden. Gdyby kiedyś komukolwiek zachciało się ten temat drążyć, analogicznie postawa mieszkańców, rozumiem, pracowników Urzędu Gminy, przede wszystkim moja, jest jednoznaczna. Nie było spalarni tutaj, nie ma i nie będzie. I taką przyjmijmy z dnia dzisiejszego taką dewizę. I to jest podstawa naszego tutaj bytu. Hadykówka jest zbyt piękną miejscowością, rozwijającą się miejscowością, duże plany pod względem możliwości budownictwa mieszkaniowego po obydwu stronach tej drogi krajowej, więc tu jest, gdzie indziej są problemy w Hadykówce. To jest problem przebudowy tej drogi, czy też budowy drogi szybkiego ruchu S9. To jeszcze mając pani marszałek, to pani coś na ten temat powie. To jest jeden problem. To jest ważny problem. Bo jeszcze raz powtórzę, spalarni tu nie było, nie ma i nie będzie. Chcemy, żeby w miarę możliwości była droga szybkiego ruchu, żeby ten ruch, który tu słyszymy, wyprowadzić z Hadykówki. Drugi problem, który mnie też i tutejszą społeczność, rozumiem, też jakby spędza sen z powiek pani marszałek, to chcieliśmy rozbudować tę szkołę. Nie tylko sala ćwiczeń, sala dydaktyczna, ale również boisko wielofunkcyjne. I to jest potrzebne. Tu jest młodzieży, przybywa, powoli, ale jednak. W związku z tym ładna, dobra szkoła, dobre boisko, to nam bardzo potrzebne jest. Spalarnia nie. W związku z powyższym mówmy o tym i nic więcej. Jeszcze raz, żeby nie przedłużać naszego spotkania. Jeżeli będą pytania, to jestem do Państwa dyspozycji. Ale moje stanowisko jest jednoznaczne. Nie ma, nie było i nie będzie tutaj spalarni śmieci. Dziękuję bardzo.